Cześć, jestem Alfa Centauri, trochę mnie na YouTubie nie było, a to jest filmik informacyjny. E, tak na marginesie to kupiłem sobie nowy mikrofon, więc może będzie mnie w końcu słychać normalnie, a nie jakbym miał mikrofon w odbycie. E, co do obecnej sytuacji, to skończyłem grać w klocki. E, dlaczego to będzie oddzielny filmik, e, natomiast to nie znaczy, że skończyłem z moim kanałem na YouTubie. Co będzie dalej, to jeszcze nie wiem, natomiast zaraz pojawi się filmik z Q and A, bo wiele osób zadaje mi wiele takich samych pytań. E, będą też różne poradniki, triki. Mm, Co do gier, to gram jeszcze tylko od czasu do czasu w C S G O. E, no bo wiecie, real life, e, szkoła, nauka, dziewczyna, siłownia i te sprawy. E, I po prostu nie mam czasu. Mm, Czy powrócę do M C, to wątpię. Mm, Dla każdego klocki upadły w różnym czasie. E, Dla jednego to było dwa lata temu, dla drugiego rok temu, dla jednego jeszcze nie upadły. E, No a dla mnie już się skończyły, głównie przez spierdolone community, ale to jest temat na oddzielny odcinek, więc e, na start zapraszam Was do obejrzenia mojego pierwszego filmiku Q and A. E, Link macie oczywiście w opisie. Siema.